Jesteśmy w miejscu, gdzie połączą się dwie części konstrukcji ustroju nośnego łączące miejscowość Kamień z miejscowością Solec. Obiekt będzie miał długość tysiąc dwadzieścia sześć metrów. Oddanie do użytku planowane jest w miesiącu listopadzie dwa tysiące czternastego roku. Roboty prowadzone są jednocześnie z dwóch stron, zarówno od strony lubelskiej, jak i od strony ma-, ma-, mazowieckiej. Prace trwają od września dwa tysiące dwunastego roku. Termin zakończenia inwestycji planowany jest na listopad dwa tysiące czternastego roku.